Kapibara, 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 elo, elo, kapibara, kapibara, mam jego pluszaka, ja, kapibara, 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 puszczajcie to na głośnikach, kapibara, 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 puszczajcie to na głośnikach. Trzeba się rozwinąć, trzeba się rozwinąć, trzeba, trzeba, trzeba się rozwinąć. Kolejne kontrakty i zrobić albumik. Może i single, może i single na Spotify'u i dalej. Nie, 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 nie. Nic się nie udało w karierce, ale proszę, mam kapibary, więc. Kapibara, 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 kapibara i wyłącznie kapibara, kapibara, kapibara.